Hej, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zdrapki za 15 euro 3 za piąteczkę, także zapraszam. Kochani, trzymajcie kciuki. No i lecimy. Drapiemy sobie po jednym numerku, bo tutaj łatwo się zgubić. Szukamy dwójeczki. Dalej 13. Nie widzę. 20 widzę. Siódemeczka. No nie widzę. Dalej szesnastka. 44. Nic nie widzę. Albo nie ma tych liczb, albo po prostu nic nie widzę. 42. Czwóreczka jest. 32. 17. 35. 22. 12. 25. Jest. 29 teraz. No już chyba nie ma. 41. Jest.
No więc tutaj po krótkiej weryfikacji nic nie ma. Więc przechodzimy do kolejnej. I lecimy. Szukamy trzech takich samych. Ale niestety się nic nie trafiło. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty. Też wszystko po dwa razy. No i tutaj mamy wygrywające symbole. No tutaj nic nie ma. I lecimy z ostatnią na dzisiaj. I mamy tak. Mamy G i Q. Dalej. R, P. R, P, R, P, R, R i R. Dalej C i B. C i B. Kolejne. U, O.
Nawet dosyć sporo tej literki U jest. Zakreśliłam E przez przypadek. O, miałam zakreślić. Tutaj też zakreśliłam E, nie wiem czemu. O. Miałam zakreślić O, a zakreśliłam E. O i R było, tak zaznaczę. Może się nie pomylę. Teraz mamy NI. R było. N, I, N, I, N, I. Tu było O, I, ale nie było tego E, pamiętajmy. Dalej mamy S i W. Jest. Tak zaznaczę, żeby się odróżniało od tego S, od tego E. Tutaj jest jeden wyraz. W. Dalej. H i V. H i V. Tutaj jest. Oj, nam się tworzy wyraz. Tutaj na dole. Nie było E, pamiętajmy. Mamy A i mamy D. A. Tutaj, tutaj. Tutaj mamy D. D nam daje drugi wyraz. A. A. D. H było. Z, X. Czy gdzieś było? X był. Z nie widziałam. Czy jeszcze było A? To jest pierwszy wyraz na tej. Tu jeszcze było P. Mamy F.
Gdzieś było. Tutaj. I ostatnia literka M. Czy M nam da jakąś wygraną? Chyba nie. W bonusie była dyszka. Tu mamy jeden wyraz. Nie, tu mamy dwa. Dwa są. L nie było. T, Y nie było. K nie było. T nie było. No N nie było, wiadomo. Wychodzi na to, że mamy tylko dwa słówka tutaj i tylko dwa tutaj. L. T. Nie, niestety nie ma. Także pustakowo, kochani. Ale mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeśli tak, oczywiście zostawiajcie co trzeba. Łapki, subskrypcje, komentarze. A ja się z Wami żegnam. Miłego wieczorku. Pa, pa!